Jakub, gdzie dzisiaj idziemy?
Na Dzień Komandos.
A kto jest tym komandosem?
Ja.
<laughs> To jest nasz dzień.
To jest mój dzień.
Dzisiaj będziemy komandosowali. A tak poważnie jesteśmy w Dziwnówku. W zachodnio...
Dziwnowie!
A, jesteśmy w Dziwnowie i będziemy oglądali Dzień Komandosa. To jest uroczystość trwająca bodajże trzy dni.
Parku.
Co roku od kilku, kilkunastu już lat. Jakub jest bardziej zaznajomiony, bo on tutaj od dziecka przyjeżdża. Tej parady, bo to
Co?
Corocznie spotykamy się w rocznicę sformowania naszej jednostki, to już sześćdziesiąt jeden lat.
centrum placów. No i to takie targowiska.
R P G punkt.
Ludzie teraz wystawiają, sprzedają. Tak naprawdę zarabiają sobie na tym, że jest okazja. I dobrze, trzeba kręcić biznes. Chociaż widzieliśmy z Jakubem urząd celno-skarbowy, więc no, obawiam się, że mogą być różne kontrole. Miejmy nadzieję, że nikt na tym nie straci, tylko zyska. Takie rzeczy. No a później będzie już o szesnastej część główna, czyli właściwie właściwa część. No i będą nagrywane i robione rzeczy typowo już z tym świętem. O, zobaczcie, strzelnica. O, trzeba nagrać drugą część. <laughs> Ale tutaj widzicie, to, to są repliki.
Pierdolę.
Założyliśmy się z Jakubem. Ja mówię, że tam, jeszcze po lewej stronie, jest też kilka stanowisk, jakieś obozy wojskowe są tam porozkładane namioty. Jakub mówi, że nie, mówi, że kawa mi źle służy. To zobaczymy, zobaczymy. Zaraz wam nagram, to ma rację. Zapomniałem dodać, założyliśmy się o obiad. Kuba stawia homara, jeżeli wygram, a jeżeli przegram też.
Hot doga żadny.
<laughs> Nie, no żartuję. Zobaczymy jeszcze, co się założyliśmy. Jeszcze, jeszcze nie wiadomo. Zależy, kto wygra, no to wiadomo, nie każdy ma taki sam kapitał.
Przestań żart.
<laughs> Słuchajcie, chyba jednak nie miałem racji. Nie wiem, prawdopodobnie nie dojdziemy i nie znajdziemy tego miejsca, o którym mówiłem. Ale pokażę wam szybko plażę, żeby potwierdzić, że jesteśmy nad Bałtykiem. Bo wiem, że są osoby, które by nam nie uwierzyły. Ej, byłem w zimie. No i zobaczcie, nasze piękne polskie morze. Na kamerze i tak nie będzie widać, o to ale wieje. Nie wiem, czy będzie to widać na kamerach. Patrzcie, jak mewa ma problem, żeby polecieć. Patrzcie, morze wzburzone. Ludzi prawie nie ma. Chodź.
Widzicie, ludzie już też kupowali rzeczy, mają na sobie pozakładane. A my uciekamy na razie, bo jest godzina czternasta trzydzieści siedem i czekamy, aż będzie już ta właściwa część uroczystości i tak dalej, bo na razie za bardzo nie ma co tutaj robić. A parkingi są drogie. Żartuję, parkingi są względnie tanie. Na pewno tańsze niż w Krakowie. Jest już szesnasta, dokładnie jedenaście. Troszeczkę się spóźniliśmy. <laughs> No, trudno. Droga była niezbyt pomyślna dla nas. Nie, tak serio to wyszliśmy troszeczkę za późno. No, nie wiem, czy jest więcej stanowisk teraz, czy mi się coś zdaje. Chyba więcej. O, patrzcie. Jednak okazuje się, że z Jakubem mieliśmy remis. W złą stronę pokazałem, że są te inne namioty, które widziałem. To jednak jest tu. Trzeba było iść w drugą stronę parku. I są. I tam właśnie będą te wszystkie rzeczy związane z wydarzeniem.
Masz prawdziwą broń, tak, teraz ja cię nagram. Możesz sobie poprzeładować prawdziwą broń.
No, pokaż jak ładujesz, Jakub.
Nic nie doładować. Wolę sobie tego.
Rozpoznajesz, jakie to są karabiny?
No akwa tu masz. No. Ładne. Tam masz jeszcze jakieś sprzęty. No ładownicę do Mośka.
A się prezentuje dziwny. A jeszcze jest Dziwnówek. Jeszcze jest Dziwnówek dwa. <laughs>
jeden zero.
jeden zero. Piesek. Saperzy? O, patrole saperskie. Pamiętajcie, nie podkładajcie bomb na lotniskach. Taki patrol przyjedzie i będziecie mieli problemy. No, przecież wykrywacz min to Polak wymyślił, nie?
To nagram.
No to robotem jadą.
Co?
Robotem jadą. Pani steruje.
Widzisz, podnosili B R K T siedemdziesiąt cztery.
Tak?
No. Dziwnów.
Jakub sobie kupił nowy samochód. <laughs> Na co tam patrzysz?
No przecież tu pociski wsadzają. Patrz, jaka kapsuła tam jest.
Patrzcie, takie samochody. <clears throat> Ciekawy jestem, czy są bardziej pancerne niż B M W Karola Nawrockiego. Wojska specjalne minęliśmy, tam nie nagrywamy, słuchajcie, szacuneczek. To jest zupełnie inny poziom. Nie mówię, czy lepszy, czy gorszy, ale są pewne konwencje, których...
No harpagany, no i tyle, harpagany.
No właśnie, harpagany.
Tacy jak my, nie?
No i też jest ta... Nie będziemy co upubliczniać twarzy, bo nie mają masek, okularów, więc... Wiecie. O, tutaj panowie.
Kombatanci.
Kombatanci?
No, wszystkie te dziadki.
Starsi panowie, Jakub. A, to jest te, na refleks.
Gromów, Formozy, Nilu nawet od nas, nie?
Go. To jest nim?
Od tych mam pełno, który...
O, tu panowie. <laughs> Jak mi X D.
Chodź do specjalistów idziemy.
A jak widzicie, ludzi jest
Co my się nic nie jadł? Coś się wypierdalać, nie?
mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi.
Wiesz, ile tu pieniędzy po pięć można zarobić? Mówię ci, za rok sobie przyjedziemy, kurwa, startujemy.
No, słuchajcie, polecamy każdemu otworzyć kuchnię polową albo jakieś, jakieś, jakieś stoisko.
Nic nie polecaj, nie ma w ogóle zarobku na tym żadnego nic. O, tu pokaż.
No właśnie, to już druga. No, ale szczerze, jak my, my tutaj byliśmy kilka dni temu, to pustkami świeciło, a dzisiaj, jeszcze przy weekendzie.
Ile pieniędzy się na tym zarabia chłop?
Ogrom, a patrzcie, tu są dwa punkty. Kuba, nie, nie ma, nie po tej stronie. <laughs>
Nie miejsce?
Tutaj mamy łozie, formozy
Procentowe.
desantowe. No Jakub to jest pasjonat historyczny, on się zna na takich rzeczach. A tutaj karabin.
Kurwa, zobaczymy, czy petem się przebije?
<laughs> Tutaj dzieci, dzieciak strzela.
Masz opis, zobacz co.
Będzie później jeszcze ten karabin.
Co ty pierdolisz, tu masz ciężki karabin.
No.
No ale piękny.
Są wozy opancerzone, nie? Czy to się inaczej nazywa?
Nie wiem.
Ale ma karabin, kurde.
Mi się to podoba.
O, chcia, zawsze chciałeś Jeepa kupić.
Co te małe? Co tu z tym nawodnieniem zrobili?
No, trzeba poprawić.
O kurwa, patrz. A, to jest granatnik. No.
O, takim czymś dostać.
I to du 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 du. Ale zajebisty sprzęt.
Wydechy też ma ten.
Tutaj dużo ludzi.
Nie wiem, co się dzieje, chyba coś rozdają.
Ale nie widzę tego, czy co łapie, ale chyba teraz będzie rekonstrukcja. Jakieś przemówienie.
Nie, to jakieś flagi, sztandary. Tak, ktoś tym dzwonił.
Tam z plaży można iść. Ty, no ale chyba nie w nas. <laughs> Wyobrażasz sobie? A to i nie jest wojskowe jak coś. Tutaj sobie ktoś postawił łódeczkę.
Drodzy koledzy, pozwólcie,
Nie wiem, ja lubię specjalców najbardziej, są tacy konkretni, nie wiem, naprawdę.
No wiem, ale to dlatego, że to jest prestiż, Jakub,
No.
proszę
zawsze tak jest.
Prosto, oni się nie pierdolą, elita, nie?
uroczyście nastąpi wprowadzenie parady sztandaru.
Sztandary ma.
Baczność! Poczty sztandarowe wprowadzam.
Baczność, granat. Hmm?
No tak. Zobacz, zobacz, to jest sportowa hala.
Kurde, to się dzieje.
Podpis. Baczność! Do hymnu państwowego. Podpis. Corocznie spotykamy się w rocznicę sformowania naszej jednostki, to już sześćdziesiąt jeden lat. Od maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, gdy pierwszy żołnierz pierwszego Batalionu Szturmowego pojawił się w Dziwnowie. I do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku wycisnęli istotne piętno na historii powiatu i regionu. W kolejną rocznicę sformowania pierwszego Batalionu Szturmowego witam Was, koledzy spadochroniarze. Witam rodziny i zaproszonych gości.
Zapraszamy też jutro, dzisiaj tak minimalnie zachęcająco.
Aha, to jutro będzie druga część.
Jutro będzie trochę więcej, będzie grubszej broni zespołowej używanej na śmigłowcach, na łodziach, na jachtach.
Tak, to jest, rozumiesz, na tego.
I tu masz poszczególne.
W przypadku H K jest tutaj z tyłu, jakbyśmy strzelili w slow motion, to ona będzie pracowała tak.
Zobaczcie, pan wcześniej mówił? czterdzieści kilogramów waży taki stół.
Bo ja z dziewięćdziesiątego piątego pamiętam.
Teraz panu powiem historię. U mojego dziadka kopaliśmy podmurek. I najpierw kopiemy, kopiemy.
No, słuchajcie, my uciekamy. Będziemy jutro, dogramy kolejną część. Będzie to coś ciekawszego, miejmy nadzieję. No bo dzisiaj jest taka prezentacja, są niby jakieś wydarzenia, jest cały harmonogram. Natomiast sam jeden z żołnierzy powiedział, że jutro będzie większy kaliber, więcej sprzętu. Jutro albo pojutrze będzie w ogóle desant, będą skoki z helikopteru do wody.
Skoki z helikoptera. Do wody.
No właśnie. No i zapewne będzie bardziej urozmaicone to, no widzicie, dzisiejsza pogoda też nie jest jakoś przyjazna. Mocny wiatr od samego rana, słabe ciśnienie, deszcz przed chwilą padał. Chociaż zapowiadają, że jutro i pojutrze też ma być brzydka pogoda i zimno bardzo. A może nie. Polecamy wam grochóweczkę i bigosik. Super sprawa. Trzymajcie się.